Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce w czytaniu dla singli na marzec 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane strzelce, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie to, co Was czeka w uczuciach w zbliżającym się miesiącu marcu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie i przyczyny, natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji, czyli swego rodzaju wskazówka dla Was na uczucia na zbliżający się miesiąc marzec. Strzelec w miesiącu marcu. Zaczynamy sobie piątką denarów, trudną energią, <clears throat> trójką mieczy i kartą wisielca. Tło, czwórka denarów, karta umiarkowania, siódemki mieczy, rada, Gwiazda. Ciekawe w tym wszystkim jest, wiecie co? To, że najlepsza karta jest jako rada. I ona też ma swoje znaczenie. Dobrze. Przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy od piątki denarów, trójki mieczy i karty wisielca. Wiecie co? Powiem wam tak, może od początku. Piątka denarów, karta zwątpienia, ja to nazywam kartą żebraka, mówiąc prosto. Karta zwątpienia, takiego raczej podchodzenia do pewnych kwestii, kwestii emocjonalnych, budowania relacji jako do czegoś, tak jakbyście mieli czasem takie poczucie, że szczęście to jest nie dla was, tak, że innych to spotyka, a do was jakimś cudem takie szczęście i takie szczere uczucie was omija. Także trafiacie na osoby, które się po prostu nie nadają do niczego, a na pewno nie do relacji z wami. Bo o tym mówi właśnie piątka denarów. To jest właśnie takie patrzenie na swoje możliwości pod kątem raczej swoich niedostatków, braków, braku możliwości dostępu do czegoś, tak? Ja to bardzo często też w kontekście kwestii zawodowych postrzegam jako właśnie takie zjawisko szklanego sufitu, tak? Skoro wyszedłem z jakiejś z biedy, tak? Wyszedłem z niskiej pozycji, to ja nie mogę doskoczyć, nie mogę wskoczyć na sam szczyt. Wiecie, o co chodzi, tak? Ale przede wszystkim tu chodzi o pewien brak wiary. Natomiast ma to, moim zdaniem, wytłumaczeniem jest karta, która jest obok. Trójka mieczy. Tak? Zranienie, poczucie bycia oszukanym, zranionym, wykorzystanym. Karty mówią wprost, że wy możecie w tym momencie jeszcze przeżywać jakieś swoje poprzednie zranienie i to was bardzo mocno blokuje, tym bardziej, że macie kartę wisielca jako ostatnią, blokować na coś nowego. Tak? Znaczy powiem inaczej. Wy możecie nawet chcieć czegoś nowego, ale karty pokazują, że w pewien sposób jakby coś was cały czas ciągnie wstecz. I to, co was ciągnie wstecz albo ciągnie was w dół i nie pozwala wam się wybić, tak, i być szczęśliwym, to jest poczucie bycia oszukanym. Tak jakbyście, karty tutaj pokazują, jakbyście w tym miesiącu przede wszystkim skupiali się na tym, żeby sobie z pewną stratą i z tym, co się wydarzyło, jak zostaliście przez kogoś potraktowani, bo o tym mówi trójka mieczy. I tutaj pokazuje to, że wy macie bardzo dużo żalu do kogoś, że najpierw wy się musicie skupić na tym, że musicie to sobie odpuścić, ale Jest tutaj wisielec, tak? Więc karty pokazują, że to będzie... Jeszcze tło mamy w innych energiach, to zaraz sobie do tego przejdziemy, ale i tutaj jako główne znaczenie jest rozżalenie po czyimś działaniu. Może być tak, że w kimś bardzo duże nadzieje po prostu pokładaliście, dużo sobie obiecywaliście. Ktoś bardzo prawdopodobne, że wam dużo obiecywał, a wy wierzyliście. I to był wasz błąd i wy teraz dobrze to wiecie, tak? Bo ja wam powiem tak, jeżeli na przykład nie pokładalibyście w kimś nadziei, tylko jakaś relacja by trwała, to nie byłoby trójki mieczy. Bo trójka mieczy to jest właśnie karta tego, że nas coś dotyka, bo my uważaliśmy, że ułoży się, tak, że będzie dobrze. Mieliśmy bardzo dużo nadziei. Bardzo w kogoś ufaliśmy. Ufaliśmy w tą relację. A w momencie, w którym ktoś wywija jakiś numer, tak, albo się okazuje, że to były złudne nadzieje, przychodzi właśnie ta trójka mieczy. Rozczarowanie, rozgoryczenie. I tutaj, moi kochani, karty pokazują, że jeśli chodzi o ten miesiąc, i najlepsze, to możecie być w takiej energii, najlepsze w tym wszystkim jest to, że karty pokazują, że szczególnie w tej piątce monet, że wam się w waszym życiu możecie zmienić więcej, macie więcej możliwości, więcej perspektyw i tak naprawdę gdybyście spróbowali, tak, poradzili sobie, bo mam wrażenie, że pierwsze to jest poradzenie sobie z tą trójką mieczy. Poradzili sobie z tą energią, to mogłoby się okazać, że tak naprawdę szczęście przyjdzie szybciej niż wam się wydaje. Ale widać w was ten ból i to rozczarowanie. I też, moi kochani, bardzo często jest tak, że jeżeli jesteśmy w takiej energii rozgoryczenia, rozczarowania po przeszłości, to A, poznajemy kogoś nowego, ta osoba wyczuwa tą energię, ucieka. B, przyciągamy też osobę zranioną i każdy skupia się na swoim zranieniu, tak? Gdzieś nie, wtedy ja mam wrażenie, że dwie osoby zranione nie są w stanie zbudować szczęśliwej relacji. Bo każda sobie cierpi u siebie, tak, może tęsknić po czymś, może odczuwać jakiś ból po tej przeszłości, tak. Druga jest w podobnej energii i żadne nie daje takiej siły napędowej do tego. Jeżeli mam wrażenie, że gdyby jedna osoba była taka bardziej zdecydowana i też taka szczęśliwsza, to potrafiłaby tą, jeśli chodzi o tą drugą osobę, Pomóc, uleczyć, no dać przede wszystkim jakąś taką radość, tak, do tego, żeby tą osobę z tej piątki monet wyciągnąć. Natomiast tutaj karty pokazują, że jeśli chodzi o ten miesiąc, to trzeba będzie sobie poradzić z tym, z tą stratą, z tym rozczarowaniem i tutaj wyjść z tej energii, tak. Co jest oczywiście do zrobienia, tym bardziej, że mamy taką radę, że jak wam powiem, to się zdziwicie. Jeśli chodzi o tło, siódemka mieczy, karta umiarkowania, czwórki denarów. Czwórka denarów to może być karta zamknięcia w tym miesiącu troszeczkę, tak? Szczególnie na mówienie o uczuciach. Może być tak, że wy publicznie na przykład nie mówicie o tym, że was coś boli, jeśli chodzi o tamtą relację, nie chcecie pokazywać swojej słabości, raczej reagujecie na zasadzie albo nie chcę o tym mówić, albo dobrze, że tej osoby nie ma, tak? Dobrze, że to się skończyło, chociaż tutaj mamy ewidentnie trójkę mieczy. Ale też my mamy taką skłonność, tak, do tego, że nie chcemy powiedzieć, jeżeli ktoś nas krzywdził, że tęsknimy, że nadal coś czujemy, tylko wolimy no takie innymi słowami <laughs> nazywać tą relację, czy tą osobę, tak? Bo no ciężko się jest przyznać, że bo to by, my wtedy odczuwamy, że to by świadczyło o jakiejś naszej słabości, tak? Albo o naiwności, gdybyśmy powiedzieli, tęsknię za kimś, kto zachował się bardzo źle w stosunku do mnie, kto mnie oszukał, kto mnie zranił, kto mnie zdradził. I właśnie ta czwórka denarów to jest skupienie się na sobie, tak, to jest pierwsza rzecz. Druga to też jest zamknięcie na mówienie albo o swoich uczuciach, albo na dzielenie się pewnymi przemyśleniami, tak. Jeśli chodzi natomiast o pozostałe dwie energie, karta umiarkowanie, czyli karta cierpliwości, ale także karta dochodzenia do siebie, to jest bardzo pozytywna energia, bo to znaczy, że nie tylko wy tutaj w tej całej sytuacji tkwicie w jakichś emocjach, tak? Ale ta karta mówi o tym, że leczycie się z tego też w tym samym czasie, tak? Z jednej strony nadal to przeżywacie, ale to jest też część pewnego dłuższego procesu dochodzenia do siebie, wychodzenia z tej trudnej energii i z tego poczucia, że no tak naprawdę jeśli chodzi o to moje życie, to z jakiegoś powodu dziwnego mi nie wychodzi, tak? Natomiast martwi mnie troszeczkę siódemka mieczy, bo to jest karta złodzieja, to jest karta takiej kreatywności, bardzo kreatywnej, takiej kreatywności, bardzo kreatywnej, kreatywności takiej nie zawsze w dobrym celu, też skłonności do manipulacji. Jeszcze jedna rzecz. Może być tak, że będziecie się w tym miesiącu zastanawiać nad zemstą na kimś, czego oczywiście nie polecam. W ogóle nie polecam ładować więcej czasu i więcej zaangażowania w osobę, która no nie zasługuje na to, chociaż wiem, że korci, tak? Że czasem chcielibyśmy coś, też jakąś szpileczkę wsadzić, jak ktoś tutaj nas skrzywdził, tak? I mam świadomość tego, że to jest bardzo ludzkie uczucie. Też poczucie takiej sprawiedliwości na zasadzie, że większość oczywiście mi się wydaje, że czeka na karmę, aż coś się samo wydarzy, ale jeżeli ktoś nas bardzo rozczarował, to chcielibyśmy tej karmie trochę pomóc. Natomiast to może być też energia takiego kombinowania Jak wsadzić jakąś taką szpileczkę komuś. Tylko karty mogą, one podpowiadają tutaj jeszcze jedną rzecz. Będziecie chcieli komuś, na kimś się odegrać, mówiąc wprost, tak? Zrobić coś, tak żeby tą osobę też dotknęło, jak na moje. Ale karty podpowiadają, że pozostałe dwie, że będziecie siebie strofować przed tym. I finalnie bardzo prawdopodobne, że po prostu zrezygnujecie. Nie będziecie chcieli, po prostu uspokoicie się, stwierdzicie, że nie warto, że warto się zatrzymać, ale różne myśli na temat tej osoby możecie po prostu mieć, tak? Tak jakbyście chcieli troszeczkę, wiecie, pięknym za nadobne. Tylko pytanie, wiecie, to jest też otwieranie, moim zdaniem, bardzo często puszki Pandory i takiej robienie sobie na złość, gdzie lepiej by było, oczywiście jeżeli ktoś zrobił wam faktycznie coś takiego, co nazwijmy to jest w jakiś sposób nielegalne, tak, no to oczywiście są różnego rodzaju sądy, instytucje, urzędy i tak dalej. Natomiast tutaj niestety jest kombinowanie tego, żeby wymierzyć jakąś sprawiedliwość na własną rękę, co no, mam wrażenie, że nie zawsze jest czymś dobrym, tak? Natomiast tak jak mówię, ten miesiąc ewidentnie z tej strony pokazane dochodzenie do siebie, tak? Przeżywanie jakichś trudnych emocji. Czasem możecie mieć takie wrażenie, że jeśli chodzi o smutek, żal związany z jakąś przeszłością, poczucie bycia oszukanym, to to się nie kończy. Natomiast karty tła pokazują jednoznacznie, że to jest element pewnego procesu. I też, jeżeli wy tutaj się zamykacie, to ta energia mogłaby też być energią wspierającą, bo to też jest karta, tak jak wcześniej powiedziałem, kreatywnego, niestandardowego myślenia. Moglibyście się zastanowić, co by wam pomogło. Tak, może to być coś tylko waszego, co sprawia wam przyjemność, nie wiem, jakieś nowe hobby, powrót do tego nowego hobby. Żebyście się zastanowili, co wam zajmie myśli, żeby nie myśleć o jakichś trudnych emocjach, o przyszłości, tak? Bo to też jest kreatywność, którą możemy wykorzystać nie do zrobienia komuś na złość, tylko do pomocy samemu sobie. I to też może być właśnie ta kreatywność w kontekście uzdrawiania siebie samego, odbudowywania siebie, nabierania znowu równowagi, odpowiedniej takiej, żeby mieć świadomość, że to ja w swoim życiu kieruję tą sytuacją, tak? Takiej odzyskiwanie takiej podmiotowości, decyzyjności też. I jeśli chodzi o kartę Radę, to jest najciekawsze ze wszystkiego tutaj. Karta gwiazdy. Karta spełnionych marzeń, tego, że w naszym życiu często dzieją się rzeczy niewytłumaczalne, pozytywne, tak, zaskoczenia, niespodzianki od losu. I ta karta, a to też jest karta też naszego takiego bardzo często podejścia, tak. To jest, moi kochani, całkiem co innego niż tu.
To jest takie bardzo życzeniowe. Moi kochani, to też jest w kontekście tego, żebyśmy wizualizowali sobie to, czego chcemy, może afirmowali, tak? I też myśleli o tym, czego sobie życzymy, żebyśmy się na tym bardzo, żebyśmy bardziej skupiali energię na tym, czego sobie życzymy, co chcielibyśmy do siebie przyciągnąć, tego, że to się może faktycznie wydarzyć, żebyśmy nie bali się marzyć, tak? I myśleć pozytywnie o tej naszej przyszłości, bo to też jest karta pewnych marzeń, żeby lepiej już moim zdaniem, moi kochani, skupić się na marzeniach, nawet jeżeli one są mniej lub bardziej w tym momencie realne, tak? Ale my skupiamy się, swoją energię wtedy na czymś pozytywnym, co chwilę, co jest ulotne, ale daje szczęście. Lepsze to niż to. Mówiąc wprost. I to też jest karta tego, żeby uwierzyć, że los się może odmienić, że może przyjść szczęście, że może przyjść miłość. Tylko to też jest namowa do tego dla was, żebyście zostawili. Ja wiem, że to jest część procesu, ale te karty pokazują, żebyście sobie w tym procesie pomogli. Bo to wy znacie sami najlepiej siebie, tak? To wy wiecie, co wam pomaga, co wam pomaga się odstresować, zapomnieć o problemach, co wam pomaga, jakie może macie hobby, które jest dla was, przynosi wam szczęście. To jest skupienie się na pozytywnych bodźcach. Mam wrażenie, że sami ze sobą tutaj, to też może być, nie wiem, jeżeli lubicie muzykę, lubicie spacery, to może właśnie więcej tego, tak? Coś, co pozwala wam odetchnąć. I tutaj karty pokazują, żebyście się właśnie na tym skupili i w pewien sposób przyspieszyli ten proces, który trwa tutaj. A jako karta rada, nie bójcie się marzyć. Nie bójcie się wierzyć w to, że to, co jest w tym momencie, ten smutek, ten żal się skończy, tak? I w momencie, w którym będziecie gotowi, pojawi się na waszej drodze osoba, dzięki której zapomnicie o tym, co macie teraz tu po lewej stronie. Dobrze. Moje kochane strzelce, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.